Aktywizacja i integracja osób niepełnosprawnych z resztą społeczeństwa to jedno z najistotniejszych zagadnień zarówno dla służb państwowych, jak i wielu organizacji pozarządowych. Jedną z nich jest obchodzące w tym roku dziesięciolecie istnienia Stowarzyszenie Przyjaciół Osób Niepełnosprawnych w Krzczonowie.
Nasi podopieczni i osoby niepełnosprawne wszystkie pochodzą z gminy Tokarnia. W tej chwili mamy prężnie takich działających i uczęszczających do naszego stowarzyszenia 24 są osoby, a na liście mamy wpisanych ich 32. W 2003 roku została powołana dostała sekcja olimpiad specjalnych, a zaraz później utworzyło się, taka myśl się utworzyła, wyszła to od nauczycieli tutejszej placówki, aby powołać takie właśnie stowarzyszenie, które będzie miało na celu zebrać te osoby niepełnosprawne, ich opiekunów i w jakiś sposób pomóc im po prostu wyjść z domu, żeby po prostu te dzieci nie czuły się gorsze od innych, żeby były docenione, dowartościowane przez społeczeństwo, no i po prostu przez ludzi zdrowych i rówieśników.
Członkowie i podopieczni SPON, przyjaciele stowarzyszenia, jego założyciele oraz zaproszeni goście jubileusz świętowali wspólnie w ostatnią niedzielę kalendarzowego lata, czyli 22 września.
Zaprosiliśmy zaprzyjaźnionych nam Stowarzyszenie Kolonia ze Sułkowic, a do tego przyjechali nam uświetnić tą zabawę orkiestra ze Skomielnej Czarnej, która miała swój występ. Para z tutejszej szkoły dzieci, to była Natalka i Paweł i mali Kliszczacy z Tokarni też przybyli do nas. Wszystko to odbywa się wolontaryjnie, za wszystko dziękujemy serdecznie.
I kierowcom, którzy ich dowieźli, za wszystko dziękujemy.
Podczas 10 lat swojej działalności SPON w Krzczonowie może się pochwalić licznymi inicjatywami mającymi na celu poprawę sytuacji osób niepełnosprawnych.
Olimpiady specjalne, gdzie wyjeżdżały osoby niepełnosprawne, tam pokazywały swoją aktywność sportową, zdobywały medale. Do tego wyjeżdżaliśmy bardzo dużo, mieliśmy wycieczek.
Krzczonowskie Stowarzyszenie zrealizowało też 3 projekty finansowane z funduszy unijnych. Tolerancja, integracja młodzieży upośledzonej umysłowo i fizycznie z rówieśnikami sprawnymi intelektualnie poprzez sport, Więcej słońca dla dzieci niepełnosprawnych z gminy Tokarnia oraz Wiedza w zasięgu ręki.
Bo tu jest pani Ela, która zawsze baseny organizuje, wszystko robi, żeby w końcu coś robi.
No i uczyć się takich wiele innych rzeczy. Śpiewam i tańczę, no i ten. No i te role jeszcze mówię.
Śpiewam, tańczę, rysuję, maluję i piszę.
Lubisz tańczyć czy śpiewać?
Tasi. Tak.
Mnie dobrze. Też śpiewam, tańczę, też występowałam w jasełkach jako Maria. I to jest, piszę, uczymy się tak w ogóle. Wszystko.
Przed tegorocznym jubilatem kolejne cele i zadania w trosce o swoich podopiecznych.
Od tego roku 2013 zorganizowałyśmy takie czwartkowe spotkania co tydzień, na których właśnie przychodzą opiekunowie z tymi osobami niepełnosprawnymi, gdzie po prostu wykonujemy różne prace. Kto co da rady, manualne, tam robimy kwiatki, robimy jakieś, układamy wstążeczki. Do tego mamy różne gry, zabawy. Mamy raz w miesiącu, ostatnią środę miesiąca mamy spotkania takie znowu też z rodzicami. No i ustalamy po prostu sobie program na następny miesiąc, czy na następny czas, taki gdzie pojedziemy, czy co będziemy wykonywać, robić. Pieniążki na to wszystko zbieramy, piszemy właśnie te programy unijne, piszemy projekty do gminy, do PCPR-u. Do tego mamy naprawdę takich zaprzyjaźnionych sponsorów. No bez nich wiele rzeczy nie udałoby się. No i ludzi dobrych woli o wielkich sercach, za które serdecznie dziękujemy. Myślimy także, że uda nam się znowu zorganizować jakiś, zrealizować projekt unijny, który no na razie jest jeszcze w pieluszkach, ale mam nadzieję, że to wypali. No i przymierzamy się do turnusu rehabilitacyjnego, takiego dwutygodniowego, żeby dzieci też mogły troszkę wyjechać tutaj z gminy.
Życzę wszystkim, a przede wszystkim kierownictwu stowarzyszenia udanych i trafnych decyzji, realizacji przyjętych pomysłów i życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Dziękuję.